Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
W lidze na wrocławskich szczypiornistów nie ma mocnych i zespół trenera Malinowskiego wciąż utrzymuje miano drużyny niepokonanej. Pierwszej w tym sezonie porażki Śląsk doznał natomiast w krajowym pucharze. W spotkaniu drugiego etapu eliminacji Pucharu Polski piłkarze ręczni z Wrocławia nieoczekiwanie przegrali z drugoligowym AZS-em Zielona Góra 26-34. Lider pierwszej ligi potraktował jednak to spotkanie ulgowo, przyjeżdżając do Zielonej Góry w ośmioosobowym składzie.
Fakt jest taki, że niestety mamy paru zawodników kontuzjowanych, też choroba Arka Miszki nie umożliwiła mu wyjazd do Zielonej Góry. No trudno mówi się, patrzymy w przyszłość, nastawiamy się teraz na mecz ligowy, który dla nas jest priorytetem.
W 10. kolejce pierwszoligowych rozgrywek lider z Wrocławia podejmie ekipę SPR-u Tarnów. Piłkarze ręczni z Tarnowa wygrali do tej pory tylko dwa mecze i plasują się na 11. miejscu w tabeli. Pucharowa porażka nic nie zmienia w naszym podejściu do najbliższego spotkania ligowego, zapewnia drugi trener WKS-u.
My mamy dalej głód wygrywania po ostatnim sezonie, więc myślę, że tutaj jeżeli będziemy w kompletnym składzie i wyjdziemy w 100% zmobilizowani, myślę, że nie będzie jakiegoś większego problemu. Aczkolwiek każdego przeciwnika trzeba szanować. Zespół z Tarnowa jest zespołem w tej lidze renomowany, no ale myślę, że wszystko się ułoży po naszej myśli.
Nie wiadomo jeszcze, czy trener Aleksander Malinowski w niedzielnym spotkaniu będzie mógł skorzystać ze wszystkich swoich podstawowych zawodników.
Rafał Krupa ma naciągnięte mięśnie pleców, Arek Miszka miał stan grypowy, więc myślę, że dotrze do nas na najbliższe treningi. I poza tym jeszcze jakieś mikrourazy, kolana, kostki, wiadomo, jest to już prawie środek sezonu, więc gdzieś to wszystko musi mieć ujście. No ale myślę, że do końca tego tygodnia jakoś powinno się wszystko poskładać.
Mecz piłkarzy ręcznych Śląska Wrocław z SPR-em Tarnów w niedzielę 24 listopada o godzinie 15 w hali sportowej AWF przy ulicy Paderewskiego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.